Niestety nie ten przycisk był, więc dokończę tutaj. Co jeszcze? A, w momencie, kiedy pierwszy, to był pierwszy lutego, kiedy przyjechała ta pseudointerwencja tutaj do nas. E, nie wiem, fundacje na pewno nie zrobiły magazynu karmy, to była, to była końcówka karmy, bo my kupowaliśmy karmę za gotówkę, więc e, byliśmy wdzięczni za to, co ludzie przekazywali, ale my zasadą, e, że dbaliśmy o żołądki psów, no i to była karma e, w większości mieszana, więc nie dawaliśmy psom mieszanej karmy, no bo to groziło rozwolnieniem poważnym, a karmienie psów stałą karmą zapobiegało właśnie rozstrojom żołądka i tego wszystkiego, więc mieliśmy bodajże chyba w tamtym na koniec jedenaście worków, czyli sto, tam sto sześćdziesiąt kilo karmy mieliśmy. No i w okolicach drugiego, trzeciego lutego mieliśmy zamawiać całą dostawę, bo na miesiąc zamawialiśmy. To przyjeżdżało firmą spedycyjną na paletach. Więc tak wyglądało to, że, że my nie, nie, nie karmimy psów, że my je głodzimy. Owszem, te, były też takie osoby, które organizowały zbiórkę i pytały, jaką karmą konkretnie karmimy, więc informowaliśmy, że jest to Pedigree Pal Adult wołowina z drobiem. I w większości właśnie przyjeżdżała taka. A te takie miksy karm przekazywaliśmy dalej do osób, które na przykład kilka osób przyjeżdżało do nas po karmę, gdzie chciało przez gminę oddać psy do nas i to wszystko, ale my woleliśmy, żeby te psy zostały u nich, bo oni mówili, że nie stać ich na karmę. To woleliśmy, żeby te psy zostawały u nich, a od nas dostawali dwadzieścia trzydzieści kilo karmy na miesiąc, czyli pełne zapotrzebowanie na miesiąc. I woleliśmy, żeby te psy zostawały u nich, więc jest kilka takich osób. Nie wiem, coś będą teraz robić, czy te psy trafią do, do schroniska, no bo straciły, że tak powiem, od nas e, pomoc w postaci karmy. Nie wiem, coś, co się będzie działo z tamtymi psami, ale no niestety e, nie da rady się dowiedzieć teraz. A, kolejna sprawa. Pan prokurator złożył wniosek o cofnięcie zezwolenia na prowadzenie schroniska. Panie prokuratorze, na Boga, czy ja już zostałem skazany? Jest wyrok prawomocny, że pan już stwierdził, że jestem winny? Gdzie jest moje prawo do niewinności do czasu ogłoszenia wyroku? Zapędził się pan, panie Talaga. Cholernie się pan zapędził. Kolejna sprawa. Proszę o oddanie, bo ja już jestem ponad tydzień na wolności, proszę o przesłanie wreszcie listów, które wysyłałem na samym początku, kiedy zacząłem siedzieć. Pan wciąż je przetrzymuje. Zarówno do matki, jak i do moich znajomych.
Więc ta nagonka w internecie, ja to zniosę, ale najgorsze to jest to, jak dorośli ludzie pisali do córki, która ma czternaście lat, do syna, który ma osiemnaście lat, do mojej partnerki, która jest Bogu ducha winna, która w schronisku ostatni raz była może pięć lat temu, albo cztery, no, przed pandemią w każdym razie. To był ostatni raz, kiedy była w środku w schronisku. I wy, chamy, trole internetowe, śmiecie nazywać, wyzywać od kurew, od szmat? To cytuję oczywiście. Na mnie się proszę skupiać, ja mam na was wywalone. Nie czuję się winny, a wasze durne, ograniczone mózgi, które zaczynacie dzień od Facebooka i to, co Facebook powie, pff, jesteście na tyle leniwi, że nawet wam się nie chce sprawdzić? Proszę was. Więc to tyle w tej kwestii. Pozdrawiam i jeżeli ktoś chce się dowiedzieć więcej, zapraszam do pisania do mnie w wiadomości prywatnej, na pewno odpowiem. A jak mi jeszcze przyjdzie coś do głowy, to na moim, nazwijmy to YouTube'owym kanale będę wrzucał. E, a, jeszcze właśnie, fundacyjne trole. Dzwoniliście, pisaliście po ludziach, których zidentyfikowaliście na zdjęciach moich, do klubów sportowych, do federacji. Żądaliście publicznego piętnowania mnie, tak? Grożąc, że to się tymi osobami zajmiecie, które nie pójdą wam na rękę i nie będą mnie publicznie e, oczerniać i lżyć. No proszę was, wszystkie screeny, zrzuty ekranów są zrobione, numery telefonów, czas, czas, który był poświęcony, a w dobie dzisiejszej każdy numer jest do namierzenia, więc krótko was się namierzy. Zrobi to adwokat, który będzie tego dochodził, bo to też jest ważny element w postępowaniu sądowym. E, więc z jednej strony bardzo się cieszę, że taka, taka sytuacja miała miejsce, bo ludzi, których uważałem za inteligentnych, oczytanych, elokwentnych, okazali się, kurde, zwykłymi bucami, dla których wyznacznikiem jest Facebook. I to, co jest na Facebooku, tudzież Instagramie. Także bardzo fajnie, że to się zadziało. Co do jeszcze, bo tutaj byłem pytany o to już zanim, zanim zacząłem, była wiadomość. Tak, zostałem odwołany, ponieważ nie zdążyłem złożyć sam wniosku, że rezygnuję z funkcji sołtysa, ponieważ pan prokurator był szybszy ode mnie i zgarnął mnie o osiemnastej czterdzieści ósmego stycznia.
Więc ja, jak mówię, najbardziej, jak najbardziej popieram to, bo do czasu zakończenia postępowania wioska jest ważniejsza, spokojnie. Ja się tej funkcji nigdy nie trzymałem, chciałem teraz, no ale pan Sejm jeszcze przedłużył kadencję, bo są rządowe. Było fajnie, nie, znaczy nie zawsze było fajnie, ale w większości było fajnie, więc dziękuję jeszcze raz mieszkańcom za te wspólne pięć lat. Tym, którzy wiecznie pozostaną malkontentami, to zawsze będą, czy to jest źle, czy nie jest źle, czy to byłem ja, czy ktokolwiek inny, każdy sołtys będzie zły, bo się nie chce dupy ruszyć, no ale jak jest tak źle, no to trzeba samemu iść coś zrobić, ale nie, nie warto. Więc mówię, jak coś mi się przypomni, to będę sukcesywnie wstawiał na tym swoim kanale YouTube'owym. Pozdrawiam Państwa i miłego dnia życzę.